Rozciąganie to jest taki trening, który spokojnie można wykonać w domu. Dużo ruchu. Czyli to nie jest tak, że będziemy zastygać w jednej pozycji i nic więcej nie robić. Nie. Dynamiczne rozciąganie polega na tym, że będziemy się ruszać, lekko zwiększając zakresy ruchomości, uelastyczniając całe ciało. Tak to właśnie będzie dzisiaj się działo. Czego potrzebujecie do tego treningu? Maty. Ciała. I nic więcej. Trening robimy boso. Tak, aby mieć dobre czucie pod stopą, aby odpowiednio stawać. Ja już zacząłem w tym momencie od pierwszego bardzo prostego ćwiczenia. To są skręty tułowia, takie niewymuszone, takie bardzo delikatne, rozluźniające grzbiet. Mamy 7 rano, co znaczy, że spaliśmy przez ostatnie godziny. Tak. Kto spał, ten spał. Kto nie spał, no ten może mieć problem, może być niedospany, może mieć ochotę na podjadanie, bo tak działa mózg, że jak jest niewyspany, to potrzebuje prostej energii w postaci cukrów. Ale do brzegu. Mam na myśli grzbiet. Ci, którzy się nie wiercą, mają zły materac lub spali w złej pozycji, mogą czuć pewnego rodzaju sztywność w grzbiecie. I to proste ćwiczenie, które w przyjemny sposób uelastycznia grzbiet, można wykonywać nie tylko po wyjściu z łóżka, tylko wtedy, kiedy macie ochotę na to, aby rozluźnić grzbiet. Ale zwróćcie uwagę na moją głowę, że ta pracuje równo z grzbietem. W prawo, w lewo, w prawo, w lewo. Tak samo nie zatrzymuję głowy i nie patrzę w jeden punkt, tylko pracuję całą górą. Jeszcze 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wyciągamy teraz obręcz barkową poprzez naprzemienne podnoszenie rąk do góry. Raz prawo, raz lewo. Jeżeli ułożyłbym prostą linię na wysokości ramion obojczyków, to ta linia teraz pracowałaby w ten sposób. Wysoko, wysoko, raz prawa, raz lewa. Podnosząc rękę do góry naprzemiennie prawą, lewą, wyciągacie grzbiet, ramiona i delikatnie klatkę piersiową. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Teraz ręce podnosimy na wysokość ramion, stajemy szerzej, patrzymy w prawo, wykręcamy dłoń wewnętrzną stroną pod sufit, patrzymy w lewo i lewa dłoń wewnętrzną stroną pod sufit. Raz, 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 raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rozluźnij ręce. Teraz uwaga, zabieramy się już za górną część obręczy barkowej i górny kręgosłup, ale tutaj uelastyczniany będzie w sumie cały kręgosłup, bo poproszę Was o to, abyście się zgarbili, skrzyżowali ręce na wysokości klatki piersiowej i z wdechem wyprostowali, ale nie przegięli i przeprostowali. To jest po prostu skłon, wyprost, garb, wyprost, garb, wyprost, garb i wyprost. Raz, 2, 3, 4, 5. Zobacz, jak fajnie to działa na grzbiet. 6, 7, 8, 9 i 10. I raz. I 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Rozluźniamy ręce, podnosząc je przed siebie. Raz prawa do przodu, raz lewa. Druga ręka do tyłu. Rozciągamy ramiona i klatkę piersiową. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Niby tylko machanie rękoma, ale po pierwsze świetnie pobudza, po drugie przyjemnie, delikatnie rozciąga, a wiem, że mało kto tyle używa ramion, więc już mogliście poczuć pracę ramion. Skłony na boki, stańcie szeroko, jedna ręka dołem, druga górą, już przechodzimy do całego grzbietu. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I teraz uwaga, tylko piersiowy odcinek kręgosłupa, czyli tylko ta część pomiędzy łopatkami. Ręce przy uszach i tylko góra. Poczuj przyjemne rozciąganie w tej części grzbietu. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Bierzemy łyka wody. Bierzemy, bierzemy. Ach. 30 sekund na sprawdzenie, czy wszystko działa i hula. Witaj YouTubie. Frania pisze, że jest nowa. Witaj, zasubskrybuj, polub, porozciągaj się razem ze mną. Ja mam nadzieję, że wszystko działa. Dobra. A działa, działa, bo widzę, ale mam nadzieję też, że słychać, bo to wiecie, różnie z tym bywa, prawda? Więc raz, dwa, trzy tylko ogarnę. Okej. Wygląda jakby... Dobra. Dzień dobry Asiu, dzień dobry Małgosiu, dzień dobry FK pisze, że powtórka wieczorem. Dzień dobry Marianie. No Marianie, każda środa o 7 rano. Dzień dobry Krysiu, kłaniam się nisko. Dzień dobry Patrycjo. Małgosiu nie jest zainteresowany?
Patrzy na mnie, ale nie widzę, żeby chciało mu się ćwiczyć, prawda? Myślę, że to kwestia pogody. My się zmuszamy, bo powinniśmy. On ma trochę inaczej. <laughs> Tak, tak, o tobie mówię. Jedziemy dalej. Słuchajcie, ogarnęliśmy już po części górną część ciała. W takim razie przechodzimy niżej. Dłonie na biodra i powoli rozkręcamy biodra. Ale też tutaj prośba o to, aby osoby, które mają problematyczny lędźwiowy odcinek kręgosłupa, raczej nie wykonywały tego ćwiczenia. Prośba tylko, abyście robili na boki lub lekko tył i przód. Tył i przód. Dobra, to zrobimy z wami. Prawo, lewo tylko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Przód, tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jakie to jest przyjemne to pochylenie się w dół. 7, 8. I kto może robi kółka, ale zwróćcie uwagę, że ja tutaj nie kręcę tylko tyłkiem, tylko pracuję tułowiem. Klatka piersiowa z obręczą barkową pracuje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Nogi delikatnie szerzej niż biodra. Dłonie krzyżujemy na ramionach i robimy przyjemne skłony z wyprostowanymi nogami w kolanach. Raz. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Dwa. Naciąganie w skali od 1 do 10 wyczuwalne z tyłu nogi, od pośladków po łydkę. Dajemy sobie spokojną piątkę. My się budzimy, nie rozrywamy, nic nas nie może boleć. Tak nisko schodzicie, aby poczuć w okolicy dwugłowego uda rozciąganie w skali od 1 do 10 na piątkę. Raz i góra. Dwa. Wysoko. Trzy. Do góry. Cztery. Do góry. 5, 6, 7, 8. O, słońce zdecydowało się wyjść. 9 i 10. Dokładamy do tego ręce. Przy każdym skłonie podnosimy ręce na wysokość ramion. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Teraz dłonie na biodra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9 i 10. To jest bardzo prozdrowotny trening. Naprawdę. On może się wydawać łatwy i lekki, ale uwierzcie mi, jest złotem z samego rana dla ciała, które się nie ruszało przez wiele godzin. A jeżeli ktoś wczoraj robił jakiś mocny trening, to tego typu lekkie takie ruszanie się z odrobiną rozciągania to jest naprawdę złoto. I może na początku trzeba w to uwierzyć, po drugie trzeba po prostu zacząć robić, po trzecie poczuć benefity z tego treningu. Te skłony powodowały, że rozciągaliśmy tylną taśmę, ale ważną taśmą jest również ta przednia taśma, czyli połączenie miękkich tkanek z przodu ciała. I teraz zrobimy sobie takie wygięcia lekkie w tył z głębokim dechem, wdechem i opuszczeniem rąk. Podnosicie wysoko, hop i opuszczacie. Wysoko, hop i opuszczacie. Mocny lędźwiowy, pamiętajcie o tym, aktywny brzuch, hop i dół, hop i dół, hop i opuść. Rozciągnij i opuść. Otwórz klatkę i opuść. Otwórz klatkę i opuść. Otwórz klatkę i opuść. Klatka i opuść. Klatka i opuść. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. I pięta pośladek. Co to ćwiczenie, które doskonale znacie, czyli step touch. Taki total fitness robi. Rozciąga czworogłowy uda. Ten mięsień z przodu nogi. Przecież zgięcie nogi w kolanie właśnie rozciąga przód. A my mamy to dzisiaj robić dynamicznie, czyli poprzez Szybką zmianę ułożenia ciała rozciągamy, ok? I również jest to złotem dla nasmarowania kolan. No to dynamicznie. Raz. Kopiemy się w pośladek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Uwaga, zatrzymujemy się, przyciągamy lewą piętę do pośladka, kolano przy kolanie, wyprostowany tułów i prawą rękę podnosimy wysoko do góry. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i znowu step touch. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz prawa pięta do prawego pośladka. Trzymaj, kolano przy kolanie i lewa ręka do góry. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i wracamy do step toucha. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Luz. Krzyżujemy nogi. O, właśnie tak. Lewa z przodu, prawa z tyłu. Prawa ręka na biodro, lewa górą. Raz. I wróć. Im dalej rozstawicie stopy, tym lepiej. I znowu 2. I wróć. 3. I wróć. 4. Do 8. 5. 6. 7. 8. I uwaga, nogi w dalszym ciągu skrzyżowane i opuszczamy tułów w dół. Raz. I do góry. Spokojnie roluj w dół. 2. I do góry. Zobaczcie, jak to z boku wygląda. 3. I do góry. 4. I wysoko. 5. Do góry. 6. Do góry. Nie musicie sięgać dłońmi do podłogi. 7. Do góry. 8. Wysoko. 9. Wysoko. 10. Wysoko. Zmieniamy stronę. Teraz prawa z przodu, lewa z tyłu. Ręka na biodro i górą raz.
Dwa. Jeszcze bardziej bok rozciągamy. Trzy. Mocno uczestniczy biodro. Cztery. Joey, ty nie śpij, spacer zaraz. 5. 6. Ja widzę, że ci się pogoda nie podoba. 7. Ale wiesz co mam? Gdzie to mam? No właśnie, musisz wyjść. 8. 9. 10. I skłony. Prawa noga z przodu, lewa z tyłu. Raz. O, jak pięknie ciągnie. Dwa. Cudowne uczucie. 3. 4. Ciało kocha te ruchy. 5. Do góry. 6. Totalna ulga. 7. 8. 9. I 10. Ale. Oj, zadziało się bardzo fajnie. Och, jak dobrze. Zwłaszcza w lędźwiowym odcinku kręgosłupa. To było niesamowite. Stajemy szeroko, opuszczamy grzbiet i robimy takie ósemki w dole leżące, czyli taki znak nieskończoności od lewej do prawej. Ćwiczenie dla osób ze zdrowym lędźwiowym. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. Do góry stoimy. Szeroko kładziemy prawą rękę na prawym udzie, lewa do góry i powoli schodzimy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7 i 8. Zatrzymaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Do góry. Lewa ręka na lewe udo. Prawa wysoko i schodzimy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9. I dycha, zatrzymaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Trzymaj, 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 trzymaj. Przyjemnie, co? O tak. Rozluźniamy grzbiet, czyli wracamy do ćwiczenia, którym zaczęliśmy dzisiejsze spotkanie. Tymi przyjemnymi ruchami. Prawo, lewo. Prawo, lewo. Prawo, lewo. Prawo, lewo. Prawo, lewo, prawo i lewo. Słuchajcie, te ćwiczenia naprawdę budzą. Naprawdę. Jest mi niezmiernie miło, że na Facebooku o tej porze ma ochotę oglądać. Ja mam nadzieję trochę się zainspirować. 130 osób, super. Zachęcam Was również do obserwowania mnie w pozostałych mediach społecznościowych, na Instagramie czy na TikToku. Wpisujecie po prostu FormaGalusa i znajdziecie. Słuchajcie, jeszcze jedno z moich ulubionych ćwiczeń na tylną taśmę. Powoli rolujemy się w dół. Powoli, powoli, powoli. O tak. Zginamy nogi w kolanach. Chwytamy za palce stóp. Głowa wisi i powoli podnosimy biodra do góry. Poprzez wyprostowanie nogi prawej i lewej w kolanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 i 8. I do góry. I na koniec bierzemy 3 głębokie wdechy. 2, 3. I mamy to. YouTubie, dziękuję bardzo. Łapki w górę, subskrypcje, komentarze, zapisuję tę transmisję. Dzięki bardzo. Do zobaczenia w przyszłą środę o 7:00.